Po kilkuletniej przerwie spowodowanej COVID-em na grodzisko w Lesie Bródnowskim znowu powrócą rycerze. Wojska z czasów Mieszka I rozłożą się warownym obozem wokół dawnego słowiańskiego grodziska. Piknik archeologiczny na grodzisku zawsze przyciągał wielu widzów. Mamy nadzieję, że tym razem też tak będzie. Podczas wydarzenia będzie można posłuchać wykładów i wziąć udział w zajęciach przygotowanych przez Uniwersytet Warszawski i Państwowe Muzeum Archeologiczne. Leśna polana znowu zatętni życiem. W trakcie imprezy widzowie będą mogli obserwować inscenizacje historyczne przygotowane przez grupy rekonstrukcyjne. Dynamiczne zdobywanie grodziska, targ niewolników w średniowiecznym państwie Polan, turniej wojów, te i inne atrakcje dla dzieci i dorosłych na pewno znakomicie wypełnią dwa weekendowe dni. Zapraszamy do udziału w imprezie.